No tak, tak, kurwa.
Troll jebany.
No i przestańcie, to wkurza.
Ja pierdzielę.
Dobra.
No przecież to nie ja.
No to...
Nie, znowu, ja nie mam pytań!
Zaraz będzie tir jechał Gunner, nie?
Nie, zaraz jakieś y, te tam chyba ścigi są, kurde, świata jakieś.
Uwaga, tramwaj jedzie, tramwaj, tramwaj, uwaga!
Krupier, ustaw se puszczoka.
To, to nie ja, głupie.
No to weźcie sobie ktoś ustawcie, bo to będzie zakłócało, no zrozumcie.
Kurwa, aż okno zamknąłem.
A to nic nie
No i dobra.
O, i, prze, i
Dobra,
da, stary.
przestało.
cicho, bo się witam, cicho, bo się witam. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Speedowka, jest ze mną Krupier, Delon, Gunner i Tir.
Dobry, dobry,
I cześć.
I oczywiście tir, tir w tle, to oczywiście normalne. I tak, yy, z nami jest również, poczekajcie, włączę rzecz. I tak, z nami jest również i Somas, Boski Kamil i Irish. Włączyłam czat w grze, dlatego żeby wiedzieli, że już nagrywam. I teraz wyłączam. Yy, dobra, rozpoczynamy grę, gramy sobie parafię, yy, tryb realizm oraz kontrę, żebyśmy sobie to wszystko ogarnęli. Także yy, przywitajcie się wszyscy, bo chyba nie dałam wam szansy.
Dzień dobry. Już było.
dobre.
Witam.
Było, było. Tir jechał, nie
Lubię Francję.
Dobra.
słyszałaś.
No to głucha jestem, dobra. Yy, gramy sobie Paryż, czyli parafię sobie napieprzamy przeciwko tam kilku tam osobom.
A Paryż to nie, to nie we Francji?
A Paryż? Nie, Paris to jest Francja, nie Paryż.
To jest we Włoszech.
Yy, Paryż to Paryż.
Nie, to w Japonii nie znasz się! Co ty, geografii?
Paryż jest w Watykanie.
Co ty, nie znasz się na polskim? Po polskimu nie godosz?
Yy, nie.
Paryż jest koło Poznania.
Tak?
Nie, przecież... A ty nie wiedziałeś, że na przykład, nie wiem, Hongkong jest y, obok mnie? Nie wiedziałeś o tym?
Wiedziałem.
No to widzisz. Dobra, yy, odpalam sobie. I tak, gramy oczywiście realizm, jak już mówiłam. I jadymy z nimi. Musimy, gramy oczywiście realizm, musicie to wiedzieć, realizm, realizm, jeszcze potem pięć razy, żebyście zrozumieli.
Ale strollowałaś, bo nie gramy realizm, tylko kontrę gramy.
I już tiry w tle.
No właśnie.
Kontra z realizmem. Kontra z
Realizm
Nie, kontrę.
realizmem.
kontra.
No!
Gramy kontrę.
Kontra z realizmem, goddammit!
Nie no, kontra.
Jaki troll głupi, ja nie mogę. <laughs> No ty, no to tak kto inny.
Kto? Ja nic na ten temat nie wiem.
No, nawet nie wiem, że ci tiry, tiry jadą tle, a ja to wiem, widzisz?
Speedów, speedówka, wyłącz tą pralkę, coś tam w pokoju jeździ.
Ale ona zawsze była i będzie.
A.
Dopóki nie kupię nowego kompa, bo mój komp ma pralkę, więc dwa w jednym.
Wood N P C.
Rozumiem.
Okej.
A przecież to nagrywaliśmy ostatnio, czemu dałeś znowu to samo?
Dobra. Czemu tylko dwie osoby tam grają?
A w dupie mam.
Yy.
Trudno ich pech.
Ale
Speedówka ma oczywiście
Ej, weź ktoś tam
panewkę, to to...
ping.
idź do nich. Idźcie tam ktoś do nich. Niech jedna osoba tam pójdzie.
Ale nie, czekaj, bo wiesz co, bo Boski Kamil jeszcze jest jako widz, to zaraz wbije.
Zaraz dojdę.
Aha.
Ło, Hunter! O fuck! Ale szybko.
Puśćcie, czy puśćcie czarnego, puśćcie czarnego na początek.
Oh my gosh! What the fuck?
Mięso armatnie.
Ja muszę rozdzielczość zaraz zmienić.
Idź, Murzyn.
Albo do...
O ja pierdolę.
Oh, damn it!
Speedówka, włącz drugie pranie.
Dobra!
<laughs>
Ja muszę grę ściszyć.
Charger!
A.
O fuck, a ja grę ściszam.
Nie ma cwaniaka.
Okej, już, już.
Nie ma cwaniaka.
Dobra. Oj, sorry, kogoś tam czasem. Okej, idziemy.
Ale... Ale boski malagi.
Charger! Oj, sama, na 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 na. Dobra, musimy to przejść szybko. Jolo, musimy to wygrać, jesteśmy najlepsi! Dobrze, że krupier wbił, bo bez niego to by nie było to samo.
Przestań.
Już mi tak nie słodź.
Gunner, ty się pod niego nie podszywuj!
Ja jestem lepsza.
Jesteś lepsza. W czym?
Tak.
<laughs>
We wszystkim.
Czemu mam takie laksy? Czemu wszyscy mają laksy? A, bo jesteśmy fajnie.
Bo masz interes z Biedronki, już ci to mówiłem.
A tu nie ma Biedronki, proszę ciebie.
No ale i tak masz.
No ale tym... <clears throat>
No właśnie dlatego takie chujowe.
No to nieźle, nawet nie wiedziałam.
Stałe łącze Biedronka.
Dobra, dawajcie.
Ej, jockey za nami.
O fuck, kto tam? Pewnie sama. Zakład? Zaraz się okaże.
E, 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 dojeżdża mnie.
Już idę ci pomóc, już! O, skąd ja wiedziałam, że to jest Somas, powiedz mi? A gdzie Irish?
E, bo miał nogi.
Irish gra? Irish gra, okej. Dobra.
Czorty, kurde.
Musimy... Jolo.
Party hard.
Chodźcie razem się skupmy, bo wiecie, my tu gramy realizm i no jolo, wiecie, nie? O, demy dojeżdżają mnie!
Jolo sklep.
Znaczy nie, nie joki, ale wszystkie zombie się na mnie rzucają, jakby chcieli mnie wydupcyć.
Dojeżdżają cię.
No. Ja, no w sumie...
O, tanker, tanker.
O kurwa!
Oh my goodness!
O, fuck.
Nie przejdziemy tego. O, jeszcze boomer z dupy.
Czarny leży, czarny leży.
Jeszcze mnie osrał!
E.
Czarnego złapali do siatki, szybko! <laughs> Czarny w siatce, szybko!
Oh my god, my to przegramy od razu!
Czarny w siatce!
Mają mnie.
Nie chcę jechać do Ameryki.
Ja też nie.
Mają mnie.
O mój Boże!
Help.
No co za ciotmen mnie tu ściągnął. Jeszcze w kwasie, no to nieźle się udało, powiem wam.
Help.
Peppa Pig!
Jest, pierwszy nie umarłem.
A jak zwykle, jak zwykle Below wszystko ogarnia.
Umieram.
Mhm.
Umieram. Pomóż mi tu, weź się wróć, stary.
Nie, on jest już w tym! W safe house, zostań tam.
No i czarny nie żyje.
Dobra. No i bardzo dobrze, ja też nie żyję, jestem czarna. Widzisz, a przypadek nie sądzę!
Ja żyję, ja jeszcze leżę. Ale fajne widoki, ptaki latają. Mogę strzelić ptaka?
<laughs>
Ale zależy którego.
Em, latającego.
Krwawisz.
A.
Ale paja, ale ja żyję.
E, Gunnar, ty krwawisz. Krwawisz.
Gunnar, wylew masz z dupy.
E, uwaga, uwaga, e, Gunnar.
Gunnar, podpaski się nosi.
Gunnar ma ciotę.
Ale... <laughs> Ale plama.
<laughs> O Boże, to nawet ty... Boże, chłopie! Wyobraź sobie, jakby to sobie przechodził teraz, ty. Taki, o kurde, on jest, polecam, polecam orły, no właśnie, ty.
Ty przez tydzień takiej nie miałeś.
Ej.
Help, help. Padłem.
O Boże, aż się powaliło! Ten w dupę i strzela jeszcze, patrz jaki fajny. <laughs> Tak mi rób.
<laughs>
O, okres ci zniknął, ale jesteś kozak. Powiedz, jak to robisz.
Eee, nauczę cię kiedyś.
O, so cute.
O, jaka szkoda.
Dobra, Leo nam pomógł, bo gdyby nie Leo, to oczywiście byśmy nie ogarnęli.
Oj tam, oj tam.
Który to?
Och, przestań!
O, już nie bądź taki skromny.
<laughs> Ej!
Dobra, musimy ich zjechać.
Ej, czekajcie, dobra, ej, ja mam
Ej, bo boski.
O, jestem chargerem, jestem kozakiem!
splitera, ej, kto ma, ej, ej, kto ma boomera? Kto jest boomerem?
Ja jestem boomerem.
Ej, ej, to ty wyskakujesz pierwszy.
Jak zwykle,
A jaka
Ej,
kurwa.
taktyka na Gimpera!
tak, rzucasz, rzucasz pierwszy.
Jak nie czarny,
Później, później ja na nich pluję i Charger na nich leci, a Jockey to sobie wybierze.
Jestem chargerem, dobra.
No to ty na nich lecisz.
Okej, to ja na lampie będę, albo nie.
to ja wpierdalam się na dach.
Okej, oni tam
E.
<clears throat> Assassin's Creed'a im zrobię.
jeszcze sobie y, widzę. No i bardzo dobrze, nowa część wychodzi w takim razie. Okej. Nowa część, mamy tak, Assassina, Scri... Assassina, kurwa,
Assassina,
No,
wiecie o co chodzi.
Assassin's Creed'a.
no. Steve'a z Minecrafta.
No, Assassina, a, no.
Ej, no właśnie, bo Kamil tam wyszedł.
No ja pieprzę, ale, no, no dobra, no to spoko.
On zaraz wróci. Jaki samolot?
To jest szybowiec.
To jest, to, je, to był helikopter.
Ej, no szybko, bo my tu czekamy, ja chcę już tutaj chargernąć fapą łapą.
To jest.
Tyryry.
Tumc, tumc, tumc. No kurde, szybko wyjdźcie!
Bom, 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 bom.
Bum, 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 bum. No właśnie. Dum, dum. Taka wersja...
Taka y, Artur Borus, Borus,
Kurde, jakiś beatbox, jakby się ktoś krztusił kasztanami.
Borus, który zna tysiąc bitów.
O dobra, ej, dawaj boomer, ej, boomer.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, jestem chargerkiem.
Chodź boomer, boomer.
No, idę.
Chodź boomer.
Szybciej, bo już się odrodziłam!
Idę.
Dawaj, boomer.
No, gratuluję.
Dawaj.
No boomer!
Pluj na nich, chodź.
No idę, idę, idę.
Chodź.
Ja ich zabiję tymi szkitami, już dupę!
To rusz się. No idź.
Idziemy na nich, na nich!
Pluj, pluj. O chuj.
Ojej, rozjebali mnie.
Mnie też, leli.
Fuck, już miałam ich... Już miałam ich zaszcze- zaszczylić, już miałam ich normalnie się rzucić na nich moją piękną fapą.
A ich jest dwóch.
A ich czarny jest na końcu, oni nie dadzą rady.
No czarny musi być pierwszy.
Ale oni Kamila nie mają, no kurde, no jakie to jest...
Uuu. No miał zaraz wrócić.
No, zaraz, czyli kiedy? Dobra, to ich stra...
Cholera wie.
O, jestem hunterem, dobra, to sobie ich tutaj ładnie ogarnę.
A jestem smokerem.
O kurde, widział mnie.
Fuck!
Dobra, idziemy, jowo, ja idę na nich.
Ale mam flaki.
Pięknie! I tutaj...
Eee, <laughs> no kurde, już tak.
No rzucaj się, kur... O Boże, się Boga zabił.
Nadchodzi tank, tank, tank.
O, będę tankiem. Będę tankiem.
O, <laughs> no to nice! Dobra, ja muszę zaprosić... Kurde, coś Steama nie mogę odpalić przez grę. Trudno. O, Boski
Jest, jest.
Dobra, jest Kamil, jest Kamil, doszedł.
Kamil, no! Chociaż to. Boski Kamil, ty jak to brzmi w ogóle. Mówię, o, jest Boski Kamil, nareszcie. Ale ją atakują, Boże! Ten jak ją trzaska!
O, co tu się dzieje?
Ej, nie musisz tak klikać, spokojnie!
<laughs> Gdzie mnie strzelasz?
Smoker.
Guder, chodź, bez ciebie nie idę.
Dobra, jestem smokerem. Ale go cisnę, już jest mój! W końcu mam fraga. Daj!
Lol.
Ja muszę mieć osiągnięcie. Nie wiecie, że...
Eee, siadłem na murzyna. <laughs>
<laughs> No, no super!
<laughs> Szybka akcja. Nie ma co.
Czemu nie umierasz? Daj mi osiągnięcie!
Czemu nie umierasz?
No czemu nie zdychasz? Why you not zdychasz? Yes, zdychnął.
Ale ich pocisnęliśmy. <laughs>
Jest.
No od razu, ty. A czemu nie mam osiągnięcia? Why?
Jakiego osiągnięcia?
Bo jesteś słaba.
Za co?
No za to, że zabijam smokerem.
Ale za ryj nie ma osiągnięć.
Uuu. A ja...
Grać nie mogę. Gra się zawiesiła.
Nie, mi, mi też stanęło.
Stoi mi! Rozumiecie?
Mi też stoi.
Gra stoi.
No.
Mi też trochę.
<laughs> To też stoi.
Nam to okej, a speedówce tak troszku, tak.
No tak troszkę.
Spojrzała w spodnie.
Weź się zesrajcie.
O.
O, już pieski komuś tam łażą.
Nie,
Jak nie, jak nie
Krupiera,
nie, to, to nie u
ja, nie tir,
jakbyś się założył.
mnie, to nie u mnie, to nie u mnie, to nie u mnie.
to pies.
Ta, jasne, tylko u ciebie tiry w domu jeżdżą, więc wiesz.
Nie, ja mam jakieś kurde, ja mam vis-a-vis zoo zaraz takie.
Po sufitach ci jeżdżą, helikoptery masz normalnie w pokoju.
No. Czasami lwy słychać, małpy, tygrysy.